I króla Albanii.
Tak.
Ty król Albanii, Jezus Maria, cały czas będziecie to powtarzać.
Wiesz, bo to jest takie teraz modne.
Ręce do góry, re, re, ręce do góry.
Kaczcie jak kangury, he.
Pizda nad głową, pi, pi, pizda nad głową.
Kręć fałdą swoją, krekę, kręć fałdą swoją.
Boże.
<laughs> Może byś poczekał, żebym kupił kamizelkę.
Tańczy z Albanii Wojtek.
Nie, po chuj ci kamizelka. Ja nie idę na kier- idziemy na nawigatorów, biegu.
Żeby nie ginąć?
O, dobra, ja to mogę kierować. Nie, my pójdźmy na nawigatorów, my wiemy co robić.
Um, już?
Jo. Ja już samo samochód sobie wybiorę.
I am ready. I mój rudy kolega, który nawet ubrał sobie rudą bluzę, też jest gotowy.
Nie! Ten samochód brak, a ja chciałem pojeździć moim B M X-em.
A co wziąłeś?
No nie za dobrze by było.
Brak.
A możesz mój.
Czemu chciałeś powiedzieć?
Dobra, kto będzie moim kierowcą?
Dobra. Z kim ja jadę? Z Sukowskim jadę, no. Teraz ja ci będę mówił gdzie, co i jak. Nie gwiżdż. Um, prosto.
Dobra.
Jedź mój kapłanie. Niech mi pała stanie.
Pierwsza w lewo. Okej, jeden samochód zaliczyłeś.
Cały czas prosto, Maverick.
Jak nic nie mówię, to znaczy, że prosto.
Ale jednak wolę, żebyś mówił prosto.
No aha.
Mieniu kurwa, tylko nie spierdol tego jak ja.
Prawo. Drugi samochód.
O! A teraz film z serii Gotuj z Delem. Mogę na, mogę na swoim laptopie jajko ugotować, tak się nagrzał.
Przed nami po prawej. Mm-hmm.
Robisz to?
Tak, z tyłu.
Bieniu, daleko jeszcze?
Następny. Prawo.
Nie.
Prawo.
Oluju.
Jest tutaj.
Co? Ty mi gorzej mówiłeś.
O! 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 A teraz za, zajedź mi za niego, za niego mi zajedź.
Rób zdjęcia.
A, pojedziemy do tego dalej.
Z której strony siedzisz?
O, w prawo.
Z przodu, z przodu siedzę.
I teraz w lewo.
Lewo, prawo, prawo, lewo.
Lewo.
Odjedź jeszcze do tyłu, do tyłu jeszcze odjedź.
Widzisz go?
Prawo, lewo, lewo, prawo, prosto.
Cały czas prosto.
Zrobiłem?
Według drogi.
Nie zaliczyło.
Zrobiłem czy nie?
Prawo.
Czekaj. To ja nakieruję bardziej na tą tablicę i pocze- a poczekaj na światłach.
I teraz będzie w lewo zaraz.
Zaliczyło?
No właśnie nie.
No i teraz będzie w prawo.
Maverick, o
Czekaj, wysiądę się.
A oni tutaj są.
co chodzi, że nam nie zalicza?
A robiliście zdjęcie tego?
Ała. Nie, nie zrobili.
Yy, z tyłu?
No.
Ej, oni kurwa tutaj są, o Jezus Maria.
No zrobiłem.
Jedź tam. No nie zrobiłeś tam, pierdolisz.
Cały czas robi.
Nie robi!
Musisz zrobić zdjęcie tablicy rejestracyjnej z tyłu.
Tablicy rejestracyjnej.
No robię idealnie, wszystko widać, no.
Dobra, chodź
No podjedź tam do nich.
Snapmatikiem?
Maverick.
Podjedź do nich.
Snapmatikiem czy czym?
No tak, inaczej telefonu nie wyjmiesz. Odsuń się.
Ej, a to musi robić nawigator czy kto?
Nie przyjeb w niego.
Odsuń się trochę.
Dziękuję bardzo.
Ej, to musi nawigator robić chyba.
No tak.
Ja pierdolę, Bieniu, goń go!
No już zdjęcie.
To wsiadaj.
Już zrobiłem zdjęcie. Prosto cały czas.
Boże, my tu z Maverickiem was kierujemy, nie?
Oni wezmą ten w prawo, dobra, może być w prawo.
Czemu wcześniej nie mówiłeś, że to ma być nawigator?
O, what the fuck. Mówiłem. Jak ten. Nie, jak Truposz mówił, że on prowadzi. Teraz w prawo będzie.
Ty, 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 ty.
Cały czas prosto.
Jedymy.
Ja! Jedź, Bieniu, dawaj, ciśniesz, pompa, pompa, pompa.
I zaraz będzie w lewo.
No tu pewnie w prawo, co nie?
A bo, luju, to jest w ogóle na czas.
W ogóle to jest na czas. Tu. Stój. Nie przyjeb w niego. What the fuck. Nie widzę. Następny. Prosto. Cały czas prosto.
O, potrzebuję jeszcze paru, a jedna nam została.
Thug life.
O, gada pogada.
My tu z Bieniem ostro ciśniemy.
Cały czas prosto.
Oczywiście Bieniu Pro Driver. Wypieprza się we wszystko, co jest po drodze.
Haha.
Dziwne, bo jak Bieniu może być driverem?
Bo jest driverem.
No ale przecież on jest tym, co, co ja. On
No.
No.
siedzi z boku.
Nawigatorem.
Nawigatorem. Ej, za nami, what the fuck? Za nami, po lewej. Już jest.
Ale to...
Przed nami.
O, widzę.
O, widzimy, widzimy. No, super, super.
Dziękuję bardzo.
Jak on to fotografuje niby?
<laughs> Dobra. Czekajcie teraz.
Weź mu to szczytowane auto wysać w powietrze, bo jest szczytowane.
Coście kurwa zrobili.
Szczytowanie to ci twoi rodzice.
Ja pierdolę, musieliście kurwa na ten strzelać?
Kto strzelał?
To nie ja!
Ja pierdolę!
Ja pierdzielę.
Bieniu!
Co?
Truposz, naprawdę musiałeś.
Dobrze, może kurwa teraz będzie od tego momentu. Mam nadzieję, bo się wkurwię zaraz.
No raczej nie. Ja pierdzielę, Truposz, nie wiem, że tu misja po cichu.
Miałem tłumik, no.
Po co zacząłeś strzelać?
W aucie nie masz tłumika.
Nie no, sorry, to nie ja strzelałem.
No od początku, ja pierdzielę.
O, fuck off.
O, fuck. Bieniu, to ty mnie kieruj.
No to jedziemy od początku. Witam was bardzo serdecznie. To jest odcinek z G T A V. Jestem wraz z moimi przyjacielami.
Ja jestem Trupek, a to jest Bieniu.
Gdzie ty kurwa masz to auto?
Kurwa, mówiłem,
Co mówiłeś?
Dobrze.
Boże święty.
Się lepiej jedzie.
że ja prowadzę.
E, wytłumaczę, na czym polega misja. Maverick musi mówić mi, gdzie mam jechać.
Prosto.
Musimy fotografować tył furgonetek.
I oczywiście misję
Natomiast
I teraz.
powtarzamy pi pierdyliard razy, bo nie umiemy jej zrobić.
Bo wy nie umiecie jej zrobić. Pre w lewo teraz.
Kto zaczął strzelać? No kto? No Berni.
e, X, X,
Kto wcześniej dwa razy ją zepsuł? Wy.
No nie ja. Gdzie ja kurwa? Dlaczego ja miałem strzelać?
X, trup X, X, X.
Ja myślę, że Bieniu.
On zaczął strzelać.
Jacek jestem, a nie.
Cały czas prosto.
Mam na imię Jacek.
I teraz będzie w prawo zaraz.
Jacek Piotr Wojtek.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, dobra, nieważne. Może być tu. Coś, twoje umiejętności jeżdżenia są nieprawdopodobne.
Prawo, prosto, lewo.
Paweł, król kierownicy.
Eee, prosto jedź.
O, o, masz go, masz śmiecia, dawaj.
No ale bez przesady z tym prosto. W lewo, za tobą, w
No jest.
Czekaj.
lewo.
Zamienimy się fuchami, dawaj. Rób mu zdjęcie, a ja wsiadam.
Zlagowałeś mi. Po lewej, widzisz? Ślepy jesteś, kurwa.
Od tyłu, od tyłu, od tylca musisz, dawaj, rób. Z patikiem.
Nie widziałeś tego auta?
Tylko se selfie nie zrób.
Nie. Gdzie?
Bo, a w ogóle patrzysz gdziekolwiek? Na wprost.
Ała.
Ej, bo też mać... O, dobra, masz. Daj mu gdzie mam jechać.
Widzisz czy nie?
O, widzę, widzę teraz.
A jeszcze przypierdol we wszystko, co się da.
Za nami. No prosto jedź.
Dobra.
No, jadę, jadę.
W lewo.
Kurwa, no, wcześniej mógłbyś powiedzieć.
Prosto. No nie tutaj, nie wjeżdżaj tutaj. What the fuck? Z... Prosto.
Cały czas prosto.
No i tak jakby w prawo. No, musisz jechać prosto i potem w lewo gdzieś.
Prosto czy w lewo?
Pierwsza w lewo, w lewo.
Jedź prosto tą drogą.
No jestem.
Cały czas prosto.
Bieniu, bo tu już się... Nie mogę dalej jechać.
Prawo. A nie, nie, tu jest podziemny parking. Nie jedź prosto.
A,
I zaraz będzie w prawo. Ta, tutaj gdzieś.
dziwna ta misja.
Tutaj.
Bieniu, info.
Musisz to okrążyć, no.
Jedź jeszcze prosto, w lewo.
Cały czas prosto, prosto, prosto. Prosto. I to będzie po prawej, widzisz?
Lewo.
Dobra.
Info, info, info.
Prosto, prosto jedź.
Lewo.
Będę ci mówił, kiedy skręcać.
To jest kurwa prawo!
No pomyliło mi się, sorry.
Ty kobieto, ty jedna, ty.
W gimnazjum nie uczą kierunków.
Na
Powinni robić takie przypomnienie z
Ty
prawo tutaj.
podstawówki.
nie żyjesz w gimnazjum, ty żyjesz w starej podstawówce.
Teraz w lewo będzie.
Lewo, nie w prawo.
What the fuck?
Kurwa, no to mów to w drugie lewo.
Prosto?
Prosto, prosto.
Jest przed nami.
Wow, mamy ją! Jest przed nami.
A, już go będą mieli.
Szybko, szybko, bo Maverick przyjdzie.
Co mi nie potrącaj.
Tu jest, po lewej. No, podjedź.
Czemu on wycofuje?
<laughs> Schowaj się. Patrz, oni wychodzą, kurwa, z auta. Ja pierdolę. No odjedź, bo nie przywalcie w niego.
Tylko teraz niego nie przywalmy.
No dzięki.
Siadaj. Biedny bieniu.
Dobra, i nic nie róbcie. Nie, nie jeb po wszystkim. Nie jeb po wszystkim, kurwa. What the fuck?
<laughs> Sorry, wysiadło mi się.
Tak po prostu, nie?
Potrąćmy Pawła, potrąćmy Pawła!
Teraz ty, Maverick, prowadzisz tą bestię?
Szybko.
Gdzie oni są? Gońmy ich!
Gdzie oni są?
Dzidy w przód!
Przed nami w takim paskudnym samochodzie.
Atak!
To już nie wygląda zbyt dobrze to auto.
Czyli poprawiliście jego wygląd.
No. Człowiek się postarał.
Wow, oni tu pojechali w prawo! O, stary.
<laughs> Tuning by Paweł tak zwany.
Już ich nie dogonimy. Jak ty to skręciłeś?
Ole lagiguje.
Przecież tu się nie da skręcać. Ukradnij furgonetkę.
Idziesz po nią? Dobra, idź.
Teraz już można strzelać?
Tak, raz trzeba zgubić policję.
Gaz do dechy.
Zgub policję. No, co oni robią?
Jedna gwiazdka to luz.
Dobra, my robimy rap, jak to powiedział Paweł.
Bo my robimy rap and pop.
O, policja!
Niech za nami jedzie.
Bieniu! <laughs> Musiałeś.
Oni mają dostarczyć.
Co za człowiek.
Człowiek, pizda. Pizda ludzka.
Mogę poinformować, że Turbosz jeździ jeszcze gorzej ode mnie.
Co ja niby zrobiłem złego? Od kiedy strzelanie do policji jest złe?
Wow, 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 wow. Wow.
Ja już uciekłem, a Mavericku?
No, już też.
Czy ty moje auto, Maverick, zmieniasz? Nie.
No to jest chujowe. Wygląda, jakby ktoś się przez maszynkę zmielił.
Najlep...
Dobra, my jedziemy do... Wow, tu jest chłopka! Ja chcę z tej kopki skoczyć.
Najlepsze w grze. Ziom.
Bieniu, ja chcę z tej kopki skoczyć.
No to skacz.
O.
Schopki, kurde.
To się nazywa rampa.
Hopka jest. Nie, to jest hopka.
Rampa, hopka, wyskocznia, drop. Nie wiem, jak się nazywa, banda. Wow. Nie było, tylko teraz jak stąd wyjechać?
<laughs> Nie wiem.
Dlaczego ja mam lusterko z tyłu auta?
O.
What the fuck?
Bo jesteś, bo jesteś hardcorem i jeździsz traktorem.
Jak ja wczoraj.
No furgonetką.
Gdzieś ty kurwa pojechał?
No. No nie wiem, właśnie nie wiem, gdzie tyś pojechał.
Jestem pod mostem.
No mi tak pokazywało, że mam jechać.
Bieniu, chodź się spijemy.
My jesteśmy na miejscu.
Bieniu, chodź się spijemy.
No a wiesz, że ta furgonetka wyciąga jeden na godzinę? Tyłem?
My tu sobie mały plener robimy.
Dlatego nie jeździsz tyłem, Mondralo.
Bieniu.
Nie, ja, ja tyłem nie jeżdżę. Dlaczego tak myślisz w ogóle? Przecież...
My tu sobie mały plener robimy.
My robimy rap and pop day. Dobra, śmigamy, panowie.
Widzę właśnie, czemu Bieniu w powietrzu wisi i siedzi.
Co?
O to, Bieniu, u mnie siedzisz w powietrzu i
<laughs> Co? Czemu siedzi w powietrzu?
Zmień dealera.
Paweł, e, znaczy Maverick, będziesz musiał dać plus osiemnaście, bo to jest alkohol.
posuwasz się. No też mi się tak wydaje.
O, upiłem się.
Bieniu, what the fuck?
O, patrzcie, patrzcie, patrzcie.
What the fuck? Bieniu mi zniknął.
What the fuck, dlaczego ty siedzisz w powietrzu?
Ty truposz wygląda... What the fuck?
Wow.
Mówiłem mu, że w powietrzu.
Mały plener.
O, jaka ładna panienka!
O, o, koleżanka.
Udatnęła mnie.
O.
<laughs> To, to, wiesz, pierwszy i ostatni raz przez następne dziesięć lat.
<laughs> Wirtualnie.
When you can,
O, pa jaka sprytna.
Możemy to sprzedać?
O, musimy to jeszcze gdzieś zabrać. Do człowieka lista. A, nie, jednak nie. No dobrze,
Zaliczono, szkoda, że nie tą kobitkę.
No, wiedziałem.
więc Truposz jest prawdziwym brązem, bo on nic nie robi. Żegnam was serdecznie. Jo, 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 J P.
Do następnego odcinka. dwadzieścia sześć tysięcy.
Wyłączyłeś nagranie?